Kamerzysta powraca i zmierzy się z Kruszwilem w zupełnie nowej federacji, która nazywa się Prime MMA. Temat wywołuje ogromne emocje. Z jednej strony mamy mnóstwo osób, które bardzo chciałyby zobaczyć tę walkę. Z drugiej ogrom krytyki w stronę organizatorów, zadawanie Kamusiowi jakiegokolwiek spotlightu. Oprócz tego dowiedzieliśmy się, że za Ludwiczkiem z kanału Top Top News stoi nikt inny jak Wojtek z VIP Bros. Albo Oj Wojtek, jak kto woli. Jake Paul znokautował byłego mistrza UFC i mnóstwo osób twierdzi, że ta walka była ustawiona. Zony zmierzy się z Norbertem Disem Gierczakiem w High League, a Papito na streamie podał fake info.
A z kim Zony walczy? Z Gimperem! Z Gimperem, panowie.
Z kolei Sylwester Wardęga zmienił zdanie o Queen of the Black.
Powiem wam, widzowie, że ja się czuję jak idiota trochę.
Witam cię bardzo serdecznie, drogi widzu, ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem po tym zawiłym świecie internetowych celebrytów. Jedziemy. Zaczniemy sobie szybciutko od tego shota tutaj z Sylwkiem Wardęgą. Poprzedni odcinek był bardzo mocno poświęcony Queen of the Black. Tam mówiłem wam o tym, że Sylwek mocno zaangażował się w relację z nią, że chciał zostać jej menadżerem, że chciał jej pomóc, ale ja osobiście mam do tego taki dosyć ambiwalentny stosunek, bo mam wrażenie, że lasce totalnie chodzi o atencję, o wyświetlenia i o hajs z OnlyFansa. I chyba nie jestem jedyną osobą, która tak uważa, pewnie Sylwek z wieloma ludźmi rozmawiał i doszedł do moim zdaniem bardzo celnych wniosków.
Powiem wam, widzowie, że ja się czuję jak idiota trochę, bo ja uważam, że ona naprawdę potrzebuje pomocy, ale uważam, że to był duży błąd, bo my tak naprawdę daliśmy jej znowu taką mocną atencję i tak naprawdę to się będzie ciągnęło, no bo teraz znowu o niej rozmawiamy, oglądamy odcinek i to się jakby znowu jest taka kula śnieżna.
Moim zdaniem Wardęga bardzo celnie to zauważył i zobaczymy, czy temat w ogóle jeszcze jakoś będzie się rozwijał. Rozwija się na pewno coraz mocniej karta walk w High League. Jakiś czas temu Zony został ogłoszony zawodnikiem tej federacji, a dziś wiemy już, że zawalczy z Norbertem Disem Gierczakiem. I to jest walka, na którą czekam jak zły. Norbert jest w reżimie treningowym od naprawdę długiego czasu i z tego co wiem, podchodzi do tego zajebiście poważnie i na pewno będzie bardzo dobrze przygotowany. Zonego niestety nie znam, ale znając jego przeszłość, to też nie jest gość, który będzie pierdolił się w tańcu. Innymi słowy, to może być naprawdę potężna, dobra walka na fajnym, jak na freak fighty poziomie. Co ciekawe, Pasza Biceps na swoim streamie puścił takie info dotyczące walki z Zonem.
A z kim Zony walczy? Z Gimperem! Z Gimperem, panowie. Afera będzie ostra.
No i to jest bardzo ciekawe, nie wiem trochę skąd taka informacja, bo kurczę, nawet z Jarkiem gadałem ostatnio i nic mu o czymś takim nie wspominałem, więc będę musiał się odezwać, zapytać, kto takie rzeczy tutaj rozpowiada <laughs> gdzieś tam za kulisami. Ja póki co osobiście z żadną federacją nie jestem związany, pewnie na Insta Stories wrzucałem trochę takich rzeczy, że tutaj sobie zacząłem treningi, w ogóle bawię się w te takie sztuki walki, nie? Podoba mi się ta zajawka, w ogóle szukałem w życiu czegoś nowego i jest to zajebisty sport. Z racji krótkiego stażu to nie wiem, czy na jakąś walkę bym się nadawał, ale jeżeli chcielibyście taką zobaczyć, to możecie dać znać w komentarzu, z kim byście mnie chętnie zobaczyli w oktagonie, pamiętając, że mam 1,70 m wzrostu.
I to bardzo <laughs> ogranicza liczbę potencjalnych przeciwników. Zony jest chyba wysoki w ogóle, on ma chyba ponad 1,80 m, więc to kurczę trochę, no ciężko. Trochę ciężko musi też być Tyronowi Woodleyowi, tak to się chyba odmienia, czytać komentarze po tym, co się wydarzyło na ostatniej jego walce z Jake'em Paulem.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było.
Przepotężny gong młodego youtubera, który posłał mistrza, byłego, no dobra, ale mistrza UFC na deski. Jake Paul oczywiście obrósł w piórka i już zapowiada, że będzie rozpierdalał mistrzów UFC jednego po drugim. I tak szczerze mówiąc, mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, to znaczy bardzo chciałbym go zobaczyć, jak on tam idzie i się z nimi leje. A jak się okaże, że freak fightowiec tam wchodzi i ich wszystkich wyjaśnia, to będzie w sumie strasznie śmieszne. Innego zdania są jednak kibice Tyrona, którzy tutaj no zarzucają, że walka była ustawiona, bo widać, że Tyron odsłonił szczękę chwilę przed tym, jak Jake go znokautował i ich zdaniem było to nienaturalne i mogło sugerować, że walka była ustawiona i opłacona. Druga część osób w komentarzach z kolei podnosi, że tak jak Jake się zamachnął, to to wyglądało, jakby markował cios na ciało. I Tyron po prostu popełnił błąd, chcąc się tam zasłonić, dlatego opuścił rękę, a cios Jake'a no trafił go w szczękę. Wiecie, to są ułamki sekund tak naprawdę. I ta sytuacja najlepiej pokazuje, że każdy tego typu mały błąd może zadecydować o potencjalnej wygranej lub przegranej. Jeżeli chcecie znać moje zdanie, to jeżeli jesteś w takiej pozycji jak Tyron Woodley i bijesz się z youtuberem, okej, bardzo dobrze walczącym, ale mimo wszystko youtuberem, to to nie jest tak, że brakuje ci pieniędzy i musisz robić jakieś ustawki do tego stopnia, żeby pozwolić się znokautować youtuberowi, nie? W sensie gość jest sportowcem. To nie jest moim zdaniem jakaś pierwsza lepsza łajza, która, wiecie, jest łasa na fame i pieniądze. To jest chłop, który latami orał się przez UFC i myślę, że nawet taka sportowa duma by mu nie pozwoliła. Chociaż no oczywiście, no kurde, no nie wiem jakim jest człowiekiem, nie wiem, co mu tam siedzi w głowie, ale tak patrząc na mindset sportowca, no to to nie jest, wiecie, no Marcin Najman, nie? Który byłby w stanie się podłożyć za pieniądze i przegrać. Najman nie ma mindsetu sportowca. Żeby zostać mistrzem UFC, trzeba mieć mindset sportowca i sorry Winnetou. Więc ja w ustawki na tego typu poziomie nie wierzę. Ustawki natomiast mogą zdarzać się na polskim YouTubie, tak jak na przykład ostatnio dowiedzieliśmy się, że Ludwiczek z kanału Top Top News to może nie jest w sumie ustawka, ale okazało się, że jego fenomen nie wziął się znikąd, bo za nim, za jego sukcesem, za ruchami, które podejmował Ludwiczek, stał Wojtek z VIP Bros, albo Oj Wojtek, jak sam Wojtek woli, żeby do niego mówić, bo Wojtek z VIP Bros to taka trochę średnia ksywka i w sumie go trochę rozumiem. Panowie odsłonili karty i na trzech kanałach pojawiły się materiały dotyczące Ludwiczka i Wojtka i ich współpracy. Na kanale Oj Wojtek pojawił się film Ludwiczek, jak zostać gwiazdą w kilka dni. Na kanale Ludwiczka pojawił się film Wyjaśnienie projektu Top Top News, który w sumie jest tylko takim placeholderem i odsyła do filmu Wojtka, a na kanale VIP Bros pojawił się wywiad z Ludwiczkiem. Mega ciekawa sprawa, totalnie nie było niczego widać z zewnątrz. Chłopaki zrobili naprawdę zajebistą robotę i od razu przypomina się Grażyna Żarko.
Grażyna Żarko.
Katolicki głos w internecie.
Co młodsi mogą nie kojarzyć. Mniej więcej 9 lat temu na YouTubie powstał kanał Grażyna Żarko. I to była taka starsza pani, która nagrywała vlogi do kamery bardzo słabej jakości. Była turbokatoliczką, nauczycielką w szkole, generalnie wszystkie najbardziej negatywne stereotypy dla takich, wiecie, młodych użytkowników i ona ich tam cały czas prowokowała. Mówiła, że na lekcji to tam wyrzuca uczniom telefony do toalety, najlepiej spuścić, a dzieciakom to manto trzeba, albo do kościoła na różaniec.
Idź się, dziecko, ucz. Kultury cię matka w domu nie nauczyła. Albo nie miała siły, bo ten internet już ci chyba nakręcił w głowie.
Po około 2-3 miesiącach publikowania treści hejt na panią Grażynę urósł do tego stopnia, że autorzy tego projektu postanowili go przerwać, bo okazało się, że stoi za nią grupa ludzi, która po prostu przeprowadzała eksperyment społeczny. Nie taki jak robią kurwa pranksterzy, tylko prawdziwy eksperyment społeczny. Powstał o tym 18-minutowy film dokumentalny zatytułowany Grażyna, pisany przez Małpkę. I gorąco wam go polecam, bo jest naprawdę przepotężny.
Pani Grażynko, nie lubimy takich ludzi na YouTube.
Jak już wrzuciliśmy taki fragment, to tylko powiem, że Rojo potem bardzo ładnie się zachował, przeprosił, było mu głupio, także tam. Ale fragment jest memiczny, cudowny do dziś. Memiczny i cudowny nie jest za to powrót kamerzysty. Tak, kurczę, mam wrażenie, że chłopiec jak Marcin Dubiel, to znaczy totalnie niezniszczalny. Jak karaluch, no zdepczesz z jednej strony, to wyjdzie z drugiej. Chłop został ogłoszony jako jeden z walczących na zupełnie nowej gali w federacji, która zwie się Prime MMA. Co ciekawe, stoją za nią ludzie powiązani m.in. z Fenem. Fen, czyli Fight Exclusive Night, to federacja, która organizuje walki MMA i K1. Gal Fenu odbyło się prawie 40, także no widać, że to są ludzie, którzy mają mega doświadczenie. No i co ważne, jest to federacja bezpośrednio powiązana z Polsatem. Także Prime MMA to nie są jacyś tam przypadkowi ludzie, którzy stwierdzili, że będzie haha śmiesznie, jak kamerzysta z Kruszwilem pójdą się ponapierdalać. To są ludzie z mega doświadczeniem, z potężnym backstage'em i telewizją za plecami, którzy bardzo dobrze wiedzą, co robią. I mając to na uwadze, myślę, że to, co zorganizują, może być kilka poziomów wyżej niż takie inne gale, które gdzieś powstają wokół Fame'u czy High League'a, jak na przykład, nie wiem, MMA VIP od Najmana. No to, co Najman robi, no to mega odstaje od Fame'u i High League'a. Prime myślę, że ma zadatki na to, żeby im dorównywać, ale po owocach ich poznacie, poczekamy do pierwszej konferencji, poczekamy do pierwszej gali, której termin mam nadzieję, że poznamy jak najszybciej. Powstanie kolejnej federacji oznacza też, że w przyszłym roku zaczyna robić się naprawdę ciasno. High League ogłosił 3 edycje swojej gali w przyszłym roku. Patrząc mniej więcej na to, w jakiej częstotliwości dotychczas odbywało się Fame MMA, od nich też możemy liczyć na 3 lub 4 gale. Jeżeli pojawi się kolejna duża federacja, która będzie w stanie zakontraktować sensownych zawodników i będzie próbowała chociaż dorównać ilością zorganizowanych gal do konkurencji, to zaraz się okaże, że co miesiąc będzie jakaś gala, na której ktoś będzie się lał. Absolutnie mnie to nie dziwi. Przypomnę moje słowa z poprzedniego odcinka, gdzie powiedziałem, że moim zdaniem przyszły rok będzie absolutnie najmocniejszy dla freak fightowych federacji MMA. Zobaczymy jeszcze, jak będzie wyglądała finalna karta walk na Prime, ale naprawdę z tygodnia na tydzień robi się coraz ciekawiej. Kruszwil w ogóle zapuścił bardzo uroczą bródkę, kamerzysta natomiast wygląda jak wojownik z anime.
No i tak jak mówiłem we wstępie, z jednej strony w ogóle wow, mega ciekawe zestawienie, dużo osób będzie chciało zobaczyć, jak tam się klepią ze sobą, szczególnie, że no panowie teraz to chyba się nienawidzą i mieli mega dużo kwasów ze sobą. Swoją drogą poszło już info, że to jest main event, czyli to jest no najmocniejsza walka, którą tam Prime MMA ma dla nas do zaserwowania. Natomiast w związku z obecnością kamerzysty, no posypała się też na nich masa krytyki. I moim zdaniem jest to krytyka całkiem uzasadniona. Co do zasady nie zgadzam się ze sloganem Stop making stupid people famous, bo to, że ktoś jest stupid, generalnie nikomu nie szkodzi. Ale sytuacja zmienia się, kiedy mówimy o ludziach, którzy obiektywnie są w jakiś sposób szkodliwi dla swojego otoczenia. No i w przypadku kamerzysty temat jest ewidentny. Nie będę tutaj wymieniał listy jego przewinień i dlaczego chłop powinien zostać skancelowany, bo to byłoby takie długie, że Requer by tego nigdy nie zmontował, pomimo że jest zajebistym montażystą. Ale nie chodzi nawet o rozpoznawalność, bo ona de facto sama z siebie, jeżeli ktoś ma bardzo zły wizerunek, nie przełoży się na pieniądze. Szczególnie, że chłop jest zbanowany na YouTube, tak jak na przykład Rafonix, i nie może się tam pokazywać, nie może być widocznej jego twarzy. I ma na tyle dużo czarnego PR-u, że ludzie wręcz nie chcieli go tam oglądać, nawet jak on startował z jakimiś nowymi kanałami, to to w ogóle nie robiło viewsa. To, co natomiast daje mu obecność na tego rodzaju federacji, to przede wszystkim cash. A znając stawki zawodników gal freak fightowych, biorąc pod uwagę, jacy ludzie to robią, jakie mogą potencjalnie mieć budżety i patrząc na to, że jest to main event, to moim zdaniem jego gaża nie jest wyrażona w dziesiątkach tysięcy, tylko raczej w setkach tysięcy złotych. I to z jednej strony jest problem i na pewno warto nad tym dyskutować, czy moralnie to jest w porządku. Z drugiej strony, niezależnie od tego, czy moralnie jest to w porządku, to włodarze Prime MMA osiągnęli swój cel. Rozgłos, kontrowersje i wejście z pierdolnięciem. Zobaczymy, jak uda im się to przekuć. Pierwsza edycja stoi pod hasłem Zadyma, no i obecnością tego typu gościa na pewno jest ona dowieziona. Więc moim zdaniem to, że wywołują kontrowersje i że chcą, żeby ludzie się oburzyli, jest z ich strony jak najbardziej świadome. Jest to bardzo celowy zabieg. Czy przekują to w sukces? Czas pokaże. Poczekamy do pierwszej gali i sobie to ocenimy. I tak swoją drogą to strasznie fajtersko dzisiaj. Tu o UFC, tu o High League'u, tu o tym Prime, ale tam się mega dużo dzieje, kurczę, słuchajcie, a mam wrażenie, że tak poza tym to jakieś takie aferki to trochę ucichły. Zrobiło się tak trochę spokojniej, więc słuchajcie, ja wam tego chciałbym życzyć na święta, żeby były spokojne, żeby były wesołe. Spędźcie je, słuchajcie, z rodziną i bliskimi. Odpocznijcie, w ten weekend i w przyszłym tygodniu prawdopodobnie nie pojawią się żadne odcinki, bo o ile ja nie obchodzę jakoś bardzo świąt, chociaż tam no, łapię się z bliskimi też oczywiście, bo to uważam, że to jest fajna okazja. Ale tak poza tym to funkcjonuje trochę jak na co dzień. To odcinek jednak same się nie zmontują. Duże serduszka dla Requera za to, jak pięknie tutaj dla nas robi te overki. Chłop też musi odpocząć, także sobie zrobimy taką, wiecie, tygodniową małą przerwę. No chyba że się wydarzy coś w ogóle jakiegoś niesamowitego, że stwierdzimy z Requerkiem, że totalnie trzeba zrobić odcinek, no to pewnie zrobimy, bo czego się nie robi dla widza. Ale jakbyśmy się już w tym roku nie słyszeli, to szczęśliwego nowego, wesołych świąt. Pa, pa!